U. Jako pierwsze to już rozpakowane takie silikonowe formy do robienia czekoladek małych. Druga rzecz to jest coś, co zawsze chciałam spróbować. To jest taki zestaw D I Y. To jest chyba żywica epoksydowa, czy coś takiego. Znaczy nie wiem, czy to jest akurat to, ale z tym mi się kojarzy. I będzie takie pudełeczko i podstawka. Christmasowe KitKaty. Są takie wiórki i orzeszki. Dobra. Dwie świeczki, które są LEDowe, żeby nasz kocio nam nie spalił mieszkania. I co je wyróżniało od innych, to to, że one na zewnątrz nie są plastikowe, tylko one są naprawdę tak pokryte woskiem. Właśnie przed chwilą zdrapałam. No i tu jest mniejsza taka. Stojaczek są na świeczki, tylko takie cieniutkie świeczki. Też są LEDowe, też są pokryte woskiem na zewnątrz. Bardzo przypominają prawdziwe świece. Miałam jeszcze takie pazury na próbę. Jestem ciekawa po prostu, jak to działa. Jeszcze mam coś takiego. Tak, przyda się, na pewno. Że ostatnie to taki zestawik do wysypania. Trochę pachnie. Jeszcze nie wiem, do czego to wsypię. Christmasowy klimacik będzie. To tyle. Nie wzięłam żadnych szydełkowych y, ozdób, ale trochę mnie kusił ten wieniec. Dajcie znać, czy brać go, pojechać po niego, czy nie.